55,5 metra. Tak naprawdę mamy do dyspozycji mieszkania w większości dwu- i trzypokojowe. Mamy również tutaj 116 miejsc postojowych. Jesteśmy już praktycznie na końcówce inwestycji. Budowa zakończy się, uzyskamy pozwolenie na użytkowanie w sierpniu bieżącego roku. Dzisiaj rozpoczniemy nabór wniosków potencjalnych najemców, którzy chcieliby zamieszkać na naszym osiedlu. I prawdopodobnie wszystko pójdzie zgodnie z planem i w czwartym kwartale oddamy już do zamieszkania te 96 mieszkań najemcom.
A ilu pokojowe są mieszkania?
Tak jak powiedziałam, mieszkania są jedno-, dwu- i trzypokojowe. Największa liczba jest dwu- i trzypokojowych.
A ilu metrowe?
Tak jak mówiłam, średni metraż to jest 55,5 metra.
Mhm.
A pani prezes, jeżeli chodzi o opłaty, to pani może coś powiedzieć?
Oczywiście. Jeśli weźmiemy takie 50-parometrowe mieszkanie, to opłata wyniesie około 1600 zł plus opłata eksploatacyjna około 400 zł i to jest cała cena najmu. Czynsz najmu średni mamy 26,90, do tego opłata eksploatacyjna, zaliczka na opłatę eksploatacyjną 5,50.
Czyli to wychodzi średnio mówiąc 2000 zł miesięcznie trzeba będzie płacić. Proszę powiedzieć, jakie wymogi będzie musiał potencjalny najemca spełniać, żeby mógł zamieszkać.
Oczywiście średni czynsz zależy od metrażu, natomiast do naszych mieszkań można uzyskać tak zwaną dopłatę do czynszu. Dopłata dla czteroosobowej rodziny tutaj w Zamościu może wynieść nawet 380 zł, więc tak naprawdę może w pełni pokryć opłatę eksploatacyjną. Dopłata jest przyznawana na okres 15 lat, jeśli najemcy spełniają wymogi ustawowe.
A jaki wynajem w najmniejszym mieszkaniu, a jakie w największym?
Jeszcze raz.
Ile czynsz jest w najmniejszym mieszkaniu by kosztował, a ile w największym?
Przepraszam, ale nie policzyłam tego tak w głowie.
Mhm.
Tak jak mówię, to zależy, jaki będzie czynsz na danym mieszkaniu, ponieważ czynsze, tak jak powiedziałam, są średnie i jeszcze nie mamy zrobionej kwestii jakby tych mieszkań, no nie pamiętam, jaka ona jest zrobiona, po prostu ta atrakcyjność mieszkania.
Mhm.
Trzeba to sprawdzić na stronach MDR Zamość, tam jest siatka cenowa opublikowana. Przepraszam, ale no nie znam wszystkich siatek na pamięć.
Mhm.
A jakie wymogi muszą potencjalni najemcy spełniać?
Dzisiaj rozpoczynamy nabór tak zwany pierwotny. Jest to pierwszy etap, który prowadzi w naszym imieniu gmina. Najemcy potencjalni muszą spełniać punkty i warunki, które zostały określone przez samorząd. Potencjalni najemcy są pod tym kątem weryfikowani i przedstawiona nam jest przez samorząd lista potencjalnych osób uszeregowana od największej ilości punktów do najniższej. Później po uzyskaniu tej listy przystępujemy do drugiego etapu naboru. Ten etap w imieniu spółki inwestycyjnej prowadzi PFR Nieruchomości SA.
I to jest tak zwany etap weryfikacji zdolności czynszowej, czyli sprawdzamy, czy potencjalni najemcy mają zdolność do terminowego regulowania czynszów, aczkolwiek sprawdzamy również, czy nie zalegają w BIK-u i KRD.
A mieszkania nie mają piwnic, to gdzie ewentualnie ci, którzy będą wynajmowali, będą mogli sobie schować na przykład rower?
To znaczy przewidujemy, jak zazwyczaj, jeśli chodzi o kwestie na naszych osiedlach, jeśli jest taka potrzeba, na przykład dobudowanie rowerowni.
Mhm.
A jeżeli chodzi o parkingi, to będą ogólnie dostępne, nie ma jakichś wydzielonych, przydzielonych, tylko ogólnie każdy może stawać gdzie chce.
Tak, tutaj jest kwestia, że parking będzie ogólnodostępny.
No wiem, szkoda.